Dzień dobry Polsko, witam Was w niedzielny poranek. Mamy dzisiaj siódmy dzień lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dojechaliśmy do województwa dolnośląskiego, jesteśmy w miejscowości Boguszów Gorce, a przed naszą kamerą czterdziestoletni Marcin. Zgadza się?
Tak.
Marcin, cel naszego spotkania jest już Tobie znany, prawda?
Tak jest.
Co jest celem naszego spotkania?
No, wyrabianie w sieci z małoletnimi, małoletnimi.
Brzydkich rzeczy. Czemu tak robisz?
Powiem tak, w sieci jest różnie, tak? Nigdy nie wiadomo, kogo się zaprasza.
Mhm.
Małoletnie akceptują, jak jest, podejrzewam, w dowodzie materiałowym. Same wręcz prosiły, czy wyślę nagie zdjęcia. Ani nie ma rocznika.
Nie. To z iloma takimi małoletnimi piszesz?
No były dwie, z tego co wiem.
A my jesteśmy tutaj na zlecenie, to jest takie trochę brzydkie słowo, ale najprostsze, jakie mi przychodzi po całej nocnej jeździe. Ech, na zlecenie pewnej dziewczynki, rodziców pewnej dziewczynki. A ile mają lat te małoletnie, z którymi korespondujesz, o których mówisz?
trzynaście chyba i dwanaście, jak się nie mylę.
Aha. Więc my jesteśmy, my jesteśmy w kwestii trzynastoletniej dziewczynki, która mieszka bardzo blisko ciebie, do której zamierzałeś się w najbliższych dniach wybrać, a przynajmniej tak bardzo mocno sugerowałeś i naciskałeś.
Tak przynajmniej pisały, że tyle mają.
I o tym chcemy z tobą porozmawiać. Ale żeby mieć pewność, Marcinie, czy to, co mam na wydruku, czy to jest twój profil w serwisie społecznościowym?
Tak, tak.
Twój. Powiedz mi proszę, kto rozpoczął rozmowę? To, co jest na szaro, to są twoje, na niebiesko są odpowiedzi osoby małoletniej. Kto jest inicjatorem rozmowy? Kto tę rozmowę zaczyna?
Znaczy, no ja.
Ty zacząłeś. Czyli świadomie wybrałeś sobie profil e, dziewczynki, dziecka, bo to widać na zdjęciach.
Znaczy,
Ten profil, o którym ja mówię, ja nie wiem, z iloma ty dziećmi tak naprawdę piszesz, mi powiedziałeś o dwójce. Ja ci nie wierzę, ale ja mogę ci nie wierzyć, a ty nie musisz mi mówić prawdy. E, Profil tej dziewczynki, o której mówimy, ewidentnie widać, że ma lat trzynaście, jest trzynastolatką, co widać i co też ci przekazała, bo mówiła ci, że ma trzynaście lat, czy nie mówiła ci?
gdzieś tam potem w korespondencji, bo się w końcu spytałem, ile ma lat.
Mhm. Ona się zapytała ciebie na niebiesko, co tutaj jest.
Tylko, czy się, czy się znamy w ogóle?
Co się zapytała? Czy się znamy? A ty odpisałeś, że co?
Nie, ale czy możemy się poznać?
A ona ci odpisała pytanie?
Że ma trzynaście lat.
Tak, że ma trzynaście lat. A ty napisałeś czterdzieści. Dziecko ci pisało, to masz dużo. Zgadza się? Pamiętasz taką rozmowę?
No, tak.
Ona została nawiązana zaledwie kilka dni temu. Z racji twojej aktywności i naciskania na spotkanie przejechaliśmy tutaj w trybie alarmowym, chociaż nasz tryb alarmowy dotyczy jeszcze jednej kwestii. Ty masz w domu córkę.
Córkę, trzynastolatkę.
Czyli dokładnie taką, w tym samym wieku, która z dzieckiem, z jakim korespondujesz.
Też.
I z przykrością stwierdzam, że z uwagi właśnie na obecność twojej córki, którą dopiero co odzyskałeś, prawda?
Tak.
Nie jest ci głupio pisać do trzynastolatki, mając...
No jest, teraz se właśnie zdałem sprawę, że, że odwróciłem sytuację jakby do mojej córki.
Teraz sobie uświadomiłeś. Mhm. Co byś zrobił?
Też bym poinformował służby, które się takimi rzeczami zajmują.
Mhm.
Czyli policję, nie wiem, prokuraturę.
Mhm. No okej, do tego dojdziemy dalej, ale tak byś zrobił. A mimo to, że masz trzynastoletnie dziecko, które dopiero co kilka dni temu odzyskałeś, dlatego ta nasza alarmowość e, była podwójna z uwagi na to, że masz w zasięgu trzynastoletnią dziewczynkę dojrzewającą i jednocześnie z taką samą korespondujesz, teraz jeszcze mówisz tutaj o jeszcze jednej dwunastolatce. Czyli ta pokusa jest tobie silna, więc jesteśmy tutaj z misją ratunkową podwójną, bo też myślę, że dla dobra twojej córki.
Znaczy, no mo mojemu dziecku no nic nie zagraża, ja nic nie zrobię swojej córce. Więc półtora roku o nią, o nich walczyłem w ogóle z domu dziecka, żeby ich wyciągnąć.
I właśnie to spieprzyłeś. Właśnie to spieprzyłeś, Marcin, bo ja nie jestem od oceny, ale tak zwyczajnie po ludzku, empatycznie, jak dla mnie, nie powinieneś wychowywać córki. Masz jeszcze syna, prawda? Syn ile ma lat?
Siedem skończył w lutym w tamtym roku. Znaczy w tym, w tym roku.
No właśnie, więc masz dwoje dzieci, zamiast skupić się na własnych dzieciach, na miłości do nich i na wychowaniu ich, skupiłeś się na co najmniej dwójce dziewczynek, bo mówimy o jednej trzynastolatce, sam wspomniałeś jeszcze o dwunastolatce.
No, no chyba dwa, chyba dwunasta albo też trzynastolatka dokładnie.
Mhm. Nie zmienia to faktu, że mówimy o dwójce dziewczynek, które z własnej inicjatywy zaczepiłeś, wybrałeś sobie je na internecie. Podejrzewam, że szukałeś po w miarę bliskiej okolicy do twojego zamieszkania, bo ta dziewczynka, o której ja mówię i w imieniu której tutaj jesteśmy, to jest dziewczynka, która mieszka dosyć blisko od ciebie. Nie tak daleko samochodem, powiedzmy, nie wiem, godzina jazdy być może. Ty masz prawo jazdy, poruszasz się samochodem?
Nie mam, nie.
Nie masz. No to tyle, może byś był lekko niemobilny, ograniczony.
Nie dało mi, nie dało mi rady zrobić po prostu.
Może to i lepiej, dzięki temu przynajmniej nie jesteś mobilny i nie, nie realizujesz tych swoich zamysłów. Ale o tych zamysłach porozmawiamy. Okej. Wiemy o dwóch dziewczynkach. Podejrzewam, że z obydwoma bardzo podobnie mm, korespondujesz. O czym z nimi piszesz?
Znaczy no na początku tak jak jest tutaj no, w dowodzie, tak? Hej, tam pogadamy, ja nic złego nie chcę robić.
Mhm.
Potem gdzieś tam wychodzi, że czy wyślę zdjęcie, coś, no to, to gdzieś tam w rozmowach wychodzi.
To ja ciebie zacytuję. To jest tak. Wydruk z twojego komunikatora, który ja mam cały. Stanęliśmy na tym, że odpowiedziałeś dziewczynce, że masz czterdzieści lat.
trzydzieści lat.
I dalsza część twojej rozmowy brzmi tak. Nie przeszkadza ci, że mam tyle lat? O czym pogadamy, słoneczko? O czym masz ochotę? Tylko nie mów, że o seksie. Sam narzucasz.
No bo
Dziecko ci odpowiedziało, że to nie jest temat, który go interesuje. A ty, niewzruszony tą odpowiedzią, piszesz dalej tak. Nie wiem, od czego zacząć. Masz coś między nogami, tam coś sikasz. Dziewczynki mają dziurki, a chłopcy kutaski. Mam ochotę się pobawić. Cipka to twoja dziurka, a kutasek to mój ptaszek. A jaką masz sytuację w kroczu? Mokro ci się robi, kochana? Chodzi mi o orgazm. Jeszcze nie wiesz, o co chodzi, kochanie?
Pamiętasz?
Nie pamiętam.
I potem kończysz zdanie, które ja sobie nawet na czerwono wydrukowałem. Przeczytaj to, co jest na czerwono. To jest krótkie zdanie.
Aha.
Głośno, wyraźnie.
No, we wszystko, myszko, we wszystko ci wie, ci, cię wprowadzę.
Tak. I faktycznie zacząłeś edukować małoletnią. Na przykład tak. Najpierw facet liże kobiecie cipkę. Tylko trzeba być wykąpanym tam. No to co, resztę nie trzeba kąpać? Tylko tam?
No też.
A, też. No to brawo ty. Punkt za higienę. A potem dziewczyna bierze kutaska do ust. Robi się dobrze i jest to bardzo przyjemne dla obojga. A po tym wszystkim chłopak wkłada kutaska w cipkę, łepek jest siny. Widziałaś kutaska na żywo, jak stoi? A chciałabyś zobaczyć? I wysłałeś od razu dziewczynce swoje nagie zdjęcie. Zgadza się?
Znaczy, no tak, ale one też to mo może pousuwała swoją korespondencję, to co do mnie pisała. Nie wiem, co tam panowie mają w dowodzie.
Ja mam wszystko. Ja mam obydwie strony, co piszą, bo mamy zabezpieczony komunikator.
No ja wiem. Mhm. No ja wiem.
Marcinie, mówimy na przykład o takim zdjęciu.
Tak, przyznaję się, tak.
Twoje przyrodzenie? Niby taki higieniczny jesteś, a o depilacji nie słyszałeś.
No nie, bo nie mam czasu. O, nie mam czasu.
Czego nie masz? Czasu nie masz.
Nie,
No tak, bo jak piszesz z dziećmi, to nie masz czasu zadbać o higienę. E... I teraz tak. Zaczynasz swoją edukację, kolejny dzień rozmowy. Wkładasz sobie tam palce, żeby sobie dobrze zrobić. Wyobrażam sobie ciebie, jak bawisz się cipką. Najpierw zacznij sobie paluszkami jeździć po wierzchu. Mam nadzieję, że zostanie to między nami. Czyli wiedziałeś, że rozmawiasz z dzieckiem i bałeś się, że to może wyjść.
nie zdawałem sobie sprawy.
No właśnie. Rozkładasz delikatnie paluszkami płatki, takie masz dwa różowe, różowiutkie. Staje mi kutas. A ty się mokra robisz? Bawisz się, myszko, bo ja się bawię kutasem. Poruszam w górę i w dół. Chcesz zobaczyć filmik? I wysłałaś swój filmik, jak sobie robisz dobrze.
Tak.
Zgadza się?
Zgadza się. Tego nie ukrywam.
Mhm.
Nic nie ukrywam.
Kolejny dzień. Zaczynasz od razu już na bogato, już bez żadnego dzień dobry, hej, cześć, to jedziesz od razu na bogato. Stoi mi kutas. Pewnie byś chciała zobaczyć.
Zgadza się.
No ja też właśnie widzę. Takiego jak ty teraz przed oczami. Przez grzeczność nie, nie nazwę cię tak, jak ty to określiłeś. Ale mi stoi, a ty jesteś wilgotna. Chcesz zdjęcie mojego kutaska, żeby dostać wodę w kroczu? Wodę? Czy chcesz cieknąć z podniecenia? Zrobiłabyś loda z połykiem? Kobieta robi loda facetowi. Oblizuje mu grzyba. Taki jesteś ten grzybarz? Coś tu?
Nie, na grzyby nigdy nie, nigdy nie chodziłem.
Jak tak patrzę na te twoje zdjęcia, to taki muchomor i to taki mocno sromotnikowy. Podniecające, no nie? Powiedz, że jesteś mokra w kroczu. I jakbyś chciała, to wieczorem możemy poświntuszyć, myszko.
I teraz, i teraz e, przechodzę już do sedna. Twierdzisz raz jeszcze, że e, nie miałeś pewności, że to jest dziecko w ogóle, a potem już wiedziałeś.
No na początku nie, dopiero jak na... I tak pisałem.
Tak, i teraz zbliżamy się do końca. Jedna z twoich ostatnich wiadomości brzmi tak. Mam troje dzieci i jak ci to słoneczko nie przeszkadza. I jestem po rozwodzie. I jestem wolny jak ptak. Możesz mnie brać, próbować podbijać jak dziewczyna do chłopaka. I teraz na czerwono znowu, przeczytaj głośno, wyraźnie to, co jest na czerwono.
No twój wiek mo- moim zdaniem to nie przeszkadza, że masz trzynaście lat.
Coś chcesz mi więcej na ten temat powiedzieć?
Znaczy no... No dziewczynki w tym wieku dojrzewają, moja córka też tam gdzieś się zakochuje, tak?
Chłopie czterdziestoletni?
Też, no nie, nie, takich, takich przypadków nie miałem, że w wieku czterdziestu lat, że w wieku czterdziestu lat gdzieś jej też ten komunikator też jej przeglądam.
No też tak mi się wydaje. Patrzysz, czy nie ma takich Marcinów, jak ty.
Między innymi.
I co, spotkałeś kolegę po fachu?
Były, były dwie sytuacje, no ale jakoś go zablokowała sama i do tej pory jest spokój.
Mhm. A ty innym dzieciom spokoju nie dajesz. Masz świadomość, że to jest przestępstwo?
Zdaję sobie sprawę.
Masz świadomość, że, tak jak powiedziałeś, że to są konsekwencje, że należałoby poinformować, nie wiem, prokuraturę, kogoś tam.
Które jest?
I co mamy teraz z tobą zrobić? Dopiero co odzyskałeś dzieci. W tym córkę, lat trzynaście.
Właśnie.
Czyli taką samą, do jakiej pisałeś. Zgadza się?
Zgadza się.
Marcin, nie możemy puścić tego płazem. Ja tam nie doczytałem jeszcze cytatu, jak naciskasz, że przyjedziesz do tego dziecka, w imieniu którego tu jesteśmy. Sam wspomniałeś, że masz dojrzewającą trzynastolatkę w domu. W związku z czym nie jesteśmy w stanie tego tobie odpuścić. Z uwagi na uzasadnione podejrzenie popełniania przez ciebie przestępstwa z artykułu dwieście kodeksu karnego zostajesz w tym momencie zatrzymany, a czynności tej dokonają policjanci Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu.
Ale Obróć się jeszcze. Mogę chociaż się z dziećmi pożegnać, wypić kawę? Ostatnio?
Masz coś przy sobie? Jakieś ostre narzędzia czy cokolwiek?
Nie, nie mam nic. Chociaż znajomych muszę poinformować, żeby mi dzieci zabrali. I ile ja będę siedział długo? Nie, nie mam nic, no bo to jest piżama.